<laughs> Kupiliśmy tyle paczek, tutaj mamy.
No.
Dobra, ubieramy się. Czekaj, co mam gadać?
Kurtkę zdejmę.
Dobra, no. Nawet jak nic nie gadamy.
Ta kamera. O. Nie.
Jak ja tym paskiem się zapiąć, kurwa?
A bo ty już jesteś ubrany. Ja pierdzielę.
Ale brudne auto. <laughs> Weź coś powiedz jeszcze do kamery.
Kocham was. Dobra, dzwonimy tutaj do...
Halo?
O.
Jesteś w domu?
Nie.
A gdzie jesteś?
Na siłowni.
Jo.
A gdzie?
Kruku.
Zaraz tam będziemy.
Dobra, bo ja nagrywam film z Kacprem TV i rozdajemy dzieciom laski świąteczne.
Ale dobra, ale mnie nie nagrywajcie, bo ja wyglądam jak pizda, dobra.
<laughs> Dobra, ale to... A z kim ty jesteś? Dobra, no dobra, to chcecie być na filmie?
No ja kurwa nie.
A Bartek!
No nie wiem, może Bartek, ale przyjdźcie, ja chcę słodkie.
No dobra.
Dobra. To najwyżej twarzy nie nagramy.
To mi ten, dasz synka, że mam wyjść.
No dobra, bo my byliśmy w Action, dopiero kupiliśmy 100 ileś tych lasek i nie mamy co z nimi teraz robić nawet.
A nagrywa się tak?
Mhm.
Nie, kurwa, źle nagrywasz.
Czemu?
No musisz... O, jeszcze raz. Jeszcze raz, tu tak, chyba. O.
No przecież się nagrywa, idioto, też mam iPhone'a.
Dobra. Dobra.
No dobra, nie nagrywaj, tak?
No. Dzień dobry. Była pani grzeczna w tym roku? Siema, chłopaku.
Siema.
Siema, byłeś grzeczny w tym roku?
Na święta?
Byłeś grzeczny?
Byłeś grzeczny w tym roku na święta?
A chcesz prezent od Mikołaja? Nie?
Nie? No.
Dobra, no to... No to trudno, no to...
Jak coś, to jesteś teraz nagrywana, znaczy ten telefon, nie? Wyjdziesz przed kruka na chwilę.
Ja.
Idziesz? Dobra.
Jo.
Cześć Bartek, byłeś grzeczny w tym roku?
Cześć. Siema.
Nie, jestem grzeczny w tym roku.
<laughs> Siema, chciałbyś lachę od Mikołaja?
Nie. Nie.
To...
Daj im laski.
<laughs> Masz.
Dzięki.
No i wesołych świąt. No i klasa, no. Klasa czy obciach? Klasa, no. Tak myślę. Ej, gdzie my w sumie idziemy teoretycznie?
Nie wiem, mieliśmy iść tam.
Ej, chodźcie tam. O kur... Ej, dawaj, bo... Ja pierdzielę, rozpoznali mnie.
Dobra, idziemy.
Czemu dawać, dajemy. Jak nie? No twalić, kurde. No oni mnie już wołają. A ja jestem Mikołaj.
Aha, to chodź.
No ale nagrywaj.
Kurde, latarkę włączyłem.
No. Siema.
Chłopie, czekaj, bo mi to nie działa. O!
O, byliście grzeczni w tym roku.
Nie.
Nie? Kto był grzeczny? No to nieładnie.
Zatrute są i tak.
Ja pierdzielę.
Ja ich staram się, że jedynki kupić to.
Cukierka.
A chcesz cukierka?
No chcę cukierka.
No to dawaj cukierka.
Ale ci wy mi? A ja wam.
No tak, no.
A co wy za to chcecie?
No nic.
Za darmo?
Nagrywamy film na...
Dzwonimy do koleżanki na chatę. Ej, pod którym to jest? Cicho.
A nie jedynką.
Nie, dzwonimy tu i tu. Wesołych ten świąt, bo my ten... <laughs> Dawaj cukierka. Bo my chodzimy po mieście cukierki.
Pomocy!
Kurde, no dobra. Chcecie cukierka?
Chcecie cukierka?
Nie.
Nie? No co?
Ja chcę.
No dobra, to kurde, no to sobie ciągnij cukierka.
O, dziękuję.
Ale cukierka. Bo...
O, dziękuję.
No. A wy nie chcecie?
Nie, oni nie chcą.
No to nie, no to złych świąt. <laughs>